Z moją koszulką. Mój kraj, Aki piękny.
<laughs>
<laughs>
Ja pierdolę, nie? Nie dziwię się, nie dzi- powiem tak, jak patrzę na to foto, to wybaczam wszystkim, kurwa, yy, tym, którzy się nade mną znęcali w gimnazjum, nie? Mieli pełne prawo.
Czemu? No trochę, trochę. No ale w gimnazjum tak ludzie wyglądali, no.
Cześć, <laughs> jestem Marcin.
Ulizany do boku. No prawie się nic nie zmieniłeś, szczerze.
<laughs>
Ty, ale...
Jesteś kurwą, nie?
<laughs> Ile ruchałeś cipek? Nie, to...
Nie, wtedy już, wtedy już miałem dymanie za sobą kilkukrotnie.
to... E, no to kurwa. <clears throat> Jest grzyweczka, jest cipeczka, nie?
Nie, ale właśnie to był okres przejściowy, nie? Bo w gimnazjum byłem takim takim soft fuckboyem, bo miałem długą grzywkę na czoło i wszystkie kurwa fanki Justina Biebera na mnie leciały. Yy, no i potem kurwa miałem ten okres, wiesz, w którym włosy zaczęły mi spierdalać do tyłu, a jeszcze próbowałem coś ten, no to, to i gru, a też wtedy kurwa miałem road to sto kilo, nie? Też.
Tutaj. Ja. Tu jestem ja.
Belieber?
Bez kitu, ty, ty masz takie kurwa profilowe na Facebooku.
<laughs>
<laughs>